Witamy na KryptoBros. Interactive Brokers będzie oferowało tradowanie na krypto. Jest to duża firma, która jest faktycznie używana, ponieważ jest tania i ma mnóstwo traderów, także dobre wieści. No, Interactive Brokers reklamuje się non-stop na Bloomberg, na CNBC. Jest to firma instytucjonalna, także dobrze mieć taką firmę oferującą produkty krypto, no bo to tylko znaczy, że coraz więcej ludzi dowie się o krypto i zacznie od tradingu, później może wejdzie w DeFi i tak to krok po kroku się zaczyna. Kiedyś było od Bitcoina, idziemy w inne krypto, teraz zaczynamy od tradingu, idziemy w krypto, NFT, idziemy dalej w krypto. Nieważne jak, ważne, że cały czas drążymy coraz głębiej i uczymy się tej nowej naszej finansowej przyszłości. Kolejna informacja to jest taka, że CryoWar, czyli kolejna gra na Solanie z engine'em Unreala, no, będzie miała niedługo debiut na giełdzie. Tutaj mamy porównanie na Altcoin Alerts, mamy porównanie, jaki market cap może osiągnąć i z czym można będzie ją wtedy przyrównać. I ciekawe pytanie, co wygra parachainy na Polkadot? Według tego tutaj losowania, czy tam zapytania, będzie to Moonbeam? No nam się wydaje, że raczej to będzie Acala, tak samo jak to było na Kusamie, no Karura wygrała. No Acala jest, no na Acali można tego Polkadot upłynnić i go można używać. Na Moonbeam fakt faktem będzie poleci w kosmos, ale no na Moonbeam zamykasz dota i nie możesz go używać przez 2 lata, co jest no trochę problematyczne. Ponieważ jeśli ktoś sobie chce zamknąć te 100 tysięcy, 200 tysięcy czy milion dota, tak na 2 lata nic z tym nie może robić, a na Acali oni ci dają wam ten LC dot, który możecie sobie używać w DeFi, no i wydaje mi się, że to jest bardziej takie praktyczne, ale na pewno trzeba trochę na Moonbeam założyć. My musimy, znaczy my planujemy zamknąć większość na Acali, a tak z 35% może na Moonbeam. No to 2 lata to długi czas, także no nie ma co tutaj się dziwić. Na Centrifuge to jest NFT, pola NFT, także też można coś tam sobie podrzucić, a Centrifuge już można kupić, także to nie jest jakiś specjał, także Moonbeam, Acala, no na pewno warto. I ostatnia informacja to jest to, że Bitcoin utrzymuje się silną stopą albo twardym stanem, jak to się w Anglii mówi, na 62 tysiące. No nie chcę rzeź poniżej 62, 61 już przez ostatnich parę dni i tu widzimy, nam się miesięczny wykresik przestawił. Parabolic SAR jest już na dole, czyli pod wykresem. Dodatkowo mamy strzałeczkę na miesięcznym wykresie.